Witam Państwa serdecznie. Dawno nie było zielonego raportu. No to może byśmy nakręcili raporcik o zieleninie w akwariach, tym bardziej, że znowu akwaria zarosły. Niedługo chyba trzeba będzie robić przycinkę. No to może poopowiadamy, co w tych, co w tych akwariach sobie rośnie, co w tych akwariach żyje, na czym są zbudowane, szczególnie dla nowych, dla nowych widzów. Mam nadzieję, że to będzie atrakcyjne, bo takich mówionych zielonych raportów nie było już dość dawno, a od tamtego czasu widzów przybyło. No to ważne by było, żeby mogli poznać, co oglądają na moich filmach, jakie akwaria. Są to zestawy Aquaela shrimp set trzydziestolitrowe. Akwaria są prowadzone lewe na żwirku bazaltowym, prawe akwarium na żwirku rzecznym plus piasek. Żwirek rzeczny jest w miejscu, w którym są rośliny, taka wyspa tam specjalna w lewym górnym rogu, a z przodu jest piasek, taki najdrobniejszy, jaki, jaki mogę dostać w akwarystycznym sklepie. Za filtrację w obu zbiornikach odpowiada Pad Mini z wymienioną gąbką. W oryginale gąbka jest taka dość, jakby to powiedzieć, z dużymi oczkami, taka dość twarda, bardziej żyłkowa i znam akwaria, w których tego typu gąbki robią za filtrację, ale powiem szczerze, jakoś to, to u mnie się nie sprawdzało. Dlatego wymieniam gąbki na takie gęstsze. Firma Tropical robi gąbki, tylko nie pamiętam numeru. Jak następnym razem kupię, to sobie numer będę musiał spisać i, i, i gdzieś tam w filmie wpiszę w komentarzu numer tej gąbki, która pasuje idealnie do, do pata mini. Czasami kupuję gąbki trochę większe, to gdzieś tam przytnę nożyczkami i taka gąbka się potem w róg tam elegancko zmieści. Nie widać tego filtra za bardzo, nie przeszkadza. Gąbka jest wymieniana tak powiedzmy raz na miesiąc, czasami nawet i dłużej. To w zależności jest od tego, jak ta gąbka wygląda po takim cotygodniowym serwisie.
bo podczas cotygodniowego serwisu wyciskam, wyciskam gąbkę i, i płuczę w wodzie spuszczonej z akwarium. Poza akwarium oczywiście, nie, nie w akwarium wyciskam. Jeżeli ta gąbka nie wraca do swojej pozycji, czyli z powrotem się nie, nie, nie wybrzusza, tylko zostaje taka pognieciona, no to znaczy, że trzeba już ją wymienić, bo już jest przepełniona dokumentnie detrytusem i nie da się już z tym nic więcej zrobić poza wymianą. Yy, tak jak mówiłem, cotygodniowe serwisy w akwarium są robione. Jest to spuszczenie pięciu litrów wody dla jednego i dla drugiego akwarium, wlanie nowych pięciu litrów wody. Używam wody z Biedronki, niegazowanej, źródlanej Oaza. Czasami używam też innych wód, jeżeli akurat takich nie ma w Biedronce albo sklep jest zamknięty, ale to bardzo rzadko. Jednak ta biedronkowa mi się najbardziej sprawdza. Za temperaturę w akwariach odpowiada grzałka, która była w zestawie. W lewym akwarium teraz mam bojownika i tam podmieniłem grzałkę na taką z termostatem. Znaczy obie są w, w tych zestawach z termostatami, tylko że tam jest termostat ustawiony sztywno na dwadzieścia pięć stopni, a jednak bojownik potrzebuje ciut więcej i do tego lewego akwarium wstawiłem grzałeczkę taką z termostatem, gdzie mogłem ustawić temperaturę na dwadzieścia siedem stopni i taka temperatura w lewym akwarium jest. Oświetlenie. Oświetlenie to są także standardowe lampki. Od razu dla tych, którzy się będą pytać, co to tam na nich z przodu wisi, to są kartoniki przyczepione. Chodzi o to, że żeby lampki nas nie oślepiały, jak oglądamy telewizor, który jest powyżej, powyżej akwariów. Taki prosty trik. Szkoda, że firma Aquael <clears throat> nie podpatruje moich filmów, chociaż z tego co wiem, to rosyjska, <laughs> rosyjska część Aquaela podpatruje mnie i na Instagramie, i na I G T V. No i tam się też nawet dopytywali, co to są za majsterkowanie tam było przy tych lampach robione i tłumaczę im, no na tą chwilę Aquael nie postanowił dołożyć takich oryginalnych zabezpieczeń, które by zabezpieczyły ludzi przed oślepianiem, bo te lampki jednak, jeżeli są na wysokości wzroku ludzi, no oślepiają i to dość, dość mocno. Nawożenie. <clears throat> Nawożenia w tych akwariach nie ma. Nie ma tam gdzieś czasami w niektórych filmach mówiłem o tym, że podaję tam pałeczki nawozowe.
Od dłuższego czasu, tak chyba od dwóch lat już nawet, to już nie przypominam sobie, żebym tam coś pod te korzenie wsadzał. Nie licząc restartu lewego akwarium, który według mnie był błędem, ale to jest temat na inny film, zresztą chyba już o tym mówiłem. No to tam wtedy na start pałeczki, pałeczki zielony dom nawozowe wsadziłem pod żwir. Także akwaria nie są nawożone ani żadnymi solami, ani dodatkowym C O dwa. Rośliny żyją na tym, co, co im przygotuje obsada żywa w akwariach. Może teraz chwilę o obsadzie żywej. W lewym akwarium jest bojownik, o którym już mówiłem, i są rasbora espei i dwa otoski. Ostatnio dorzuciłem też tam kilka krewetek z prawego akwarium, bo mi się tych krewetek tutaj w prawym dość mocno rozmnożyło. Przerzuciłem do lewego. Dogaduję się z bojownikiem, zresztą bojownik jest jakiś dziwny, trochę wegetariański, potrafi otoską pod-, podjadać ogórka. Także przerzuciłem tam kilka krewetek, mając nadzieję, że poradzą sobie z, z glonem, który w, w lewym akwarium jest, był, jest i będzie prawdopodobnie, a który w prawym akwarium zniknął i tak przypuszczam, że to z powodu krewetek, a szczególnie tych małych krewetek, które się w-, namnożyły. Tutaj w prawym akwarium glon, glon zniknął, w lewym jest go jednak więcej. W prawym akwarium galaxy rasbora, wszystkie ryby z mojego chowu, plus jedna, <clears throat> jeden samczyk kupiony, kupiony w zoologicznym, trochę dla odświeżenia krwi. Krewetki, red sherry, chociaż teraz to, to już jakieś kundelki się tam chyba porobiły, bo jakoś tam specjalnie się nie, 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 nie stresuję tym, że, żeby wybierać, która tam ładniejsza, która nie. Jak krewetki się rozmnażają, to się rozmnażają. Jak, jakie będą, takie będą, nie przeszkadza mi to. I kiryski pigmejki. Kirysków pigmejków jest pięć, ale one są bardzo rzadko kiedy widoczne. <clears throat> Na piasku, na piasku ranem widać ich żerowanie, że piasek był przekopywany. Czasami wieczorem, czasami w nocy, jak tam gdzieś do kuchni na jakąś przekąskę idę, idę, to widzę, że tam te statko kirysków gdzieś tam ten piasek przeczesuje i, i to jest tyle. Nagrać ich teraz w tej chwili to prawie że nie jest możliwe. Mają swoje miejsca w rozrośniętym, w rozrośniętej zwartce.
i dobrze się tam czują. Jakoś specjalnie nie próbuję ich wyganiać, no bo i też, no cóż, no taka ryba, taka ryba, że nie jest zbyt chętna do, do pokazywania się za dnia i przy szybie. Co ciekawe, jak są rybki kupione, świeże, nowe, dopiero co przywiezione z zoologicznego, to tak przez dwa dni w akwarium je widać i przy szybach, i tańczą, i bawią się, i tam różne inne rzeczy robią z innymi rybami, ale jak już sobie gdzieś tam swoją miejscówkę znajdą, to tam wchodzą i po ptokach. Tak samo zresztą, zresztą jest z otoskami, tyle tylko, że otoski to jeszcze jestem w stanie wyciągnąć z gęstwiny tam gdzieś z miejsc, w których one sobie lubią yy, <clears throat> za dnia przesypiać. A to ogórkiem, a to czerwoną papryką, no i one wtedy żerując na tej papryce nawet za dnia, bo nie mogą się yy, najwyraźniej powstrzymać, no to się pokazują i jestem w stanie ich, na, ich nagrać i jakiś tam film, jakiś tam film nakręcić. Tak, no to ogólnie chyba już opowiedziałem, co widzicie Państwo przed sobą, jakie to są akwaria, z czego są złożone. Jak coś tam chcecie więcej, to dajcie znać w komentarzu, to już odpiszę w komentarzach. Odpisuję bardzo szybko na komentarze, także, także zachęcam do tej, do tej, do tego rodzaju konwersacji ze mną. Teraz bym przeszedł może do poszczególnych akwariów i poszczególnych roślin, które się w nich znajdują. Na pierwszym planie w lewym akwarium Lobelia cardinalis mini. Lubię tą roślinę. Był moment, gdzie już ją prawie straciłem. Była zakupiona na początku jakoś w czasie, gdy dobierałem <clears throat> rośliny do tego akwarium. Jedna sadzonka. Potem stopniowo, stopniowo mogłem je rozszczepiać. Zrobiło się tych sadzonek dużo więcej, ale zaczęły karłowacieć. Karłowacieć, zaczęły obłazić glonem, zaczęły się na nich robić problemy i widziałem, że rośliny marnują się i za bardzo nie wiem, co, w jaki sposób mógłbym je uratować. W końcu wybrałem jedną taką najsilniejszą, najładniejszą. Oczyściłem z glonów, resztę, resztę wywaliłem i postanowiłem populację <clears throat> Lobelii cardinalis mini rozbudować jeszcze raz. No i w tej chwili się to udało, jest tych sadzonek już sporo. Tak jak na szybko licząc, to z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Z osiem dużych sadzonek, z czego jedna już jest, z tego co widzę, znowu do rozsadzenia. Lobelie się dość ładnie rozsadza w momencie, jak zaczynają puszczać gdzieś tutaj te boczne korzenie. To wtedy można ją na długości łodygi przyciąć, tak żeby już ukorzenioną roślinkę, kawałek ukorzenionej roślinki móc zaaplikować do gruntu.
Yy, bardzo przyjemna roślina, potrzebuje więcej światła. Nie lubi być, nie lubi być yy, schowana pod, pod różnymi jakimiś innymi roślinami. Światło lubi, to na pewno. Yy, nawożenia jakoś specjalnie nie potrzebuje, C O dwa też. Rośnie u mnie całkiem dobrze i, i wydaje mi się, że do takiego akwarium ona pasuje. Rotala, prawdopodobnie green. Roślina od początku w moich akwariach. Pojawiła się przez przypadek, już to parę razy tam opowiadałem. Jakaś gałązka w mchu, wsadziłem do żwiru. Jedna roślina, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć i tak się rozeszła po różnych akwariach i w moich akwariach rośnie sobie. I ma się dobrze. Taki fajny wypełniacz. Rośnie dość szybko, łatwo się ją dość przycina, co jakiś czas trzeba ją usunąć i wstawić te odcięte części roślin i sobie radzi bardzo dobrze. Ludwigia czerwona, chyba też od początku w akwariach. Z dwie sadzonki kupiłem, a już tych sadzonek z Ludwigiem miałem tyle, że były sytuacje w taki, był taki nawet moment, gdzie się nawet wystraszyłem, że, że się pozbędę Ludwigi. Tu w tym akwarium oblezła, oblezła glonem, w prawym akwarium nie chciała za bardzo rosnąć i już była obawa, że się rośliny pozbędę. A czy taką, a powiem szczerze, w zoologicznych niespecjalnie widziałem ten typ, ten typ rośliny dostępny do kupienia, także trochę się obawiałem, że stracę tą roślinę, ale na szczęście, na szczęście nie. Spróbuję ją jeszcze pokazać z góry. Chyba się z góry nie za bardzo uda, bo troszkę filmu bakteryjnego mam na, na powierzchni. Muszę sobie zaraz napowietrzanie na chwilę włączyć. No ale mam nadzieję, że widać co nieco tą roślinkę całkiem przyjemną. Ona w tym akwarium ma ciemniejszą barwę, prawdopodobnie ze względu na światło, które tutaj jest. A właśnie chyba na początku tam pominąłem. Tu są dwie lampy Aquaela sześciowatowe. Po tej stronie jest osiem i pół tysiąca kelwinów. osiem tysięcy kelwinów barwa, a po drugiej stronie jest sześć tysięcy kelwinów. Tak, w roślinach nie widzę specjalnych różnic, jeśli chodzi o wzrost, ale jeśli chodzi o Ludwigię, to różnica jest. Tutaj, tutaj Ludwiga jest taka bardziej yy, mocniej bordowa, yy, taka wręcz brązowa, a w drugim akwarium, zaraz pokażę, albo od razu pokażemy. W drugim akwarium Ludwiga już jest taka, taka troszkę bardziej jaśniejsza. O, jaśniejsza. Czerwieni to ona chyba nigdy tutaj w tym akwarium nie osiąga. No chyba że podchodzi bardzo wysoko pod powierzchnię wody, ale to rzadko. Tutaj Ludwigia jednak ten kolor ma, ten kolor ma dużo bardziej wyraźny.
I to nie chodzi o samo światło tutaj, że teraz tu pada takie światło i ta barwa jest taka, jaka jest, bo jeśli byśmy wyjęli obie sadzonki z wody, to po prostu tą różnicę w kolorach tych roślin będzie widać, mimo że to są te same rośliny z tej samej sadzonki. Odstawiłem statyw, żeby mi było trochę wygodniej pokazywać. To najsłabsza roślina w tej chwili w akwarium, Anubias. Nie radzi sobie tutaj kompletnie. On zresztą sobie nigdy tutaj za bardzo nie radził. Ale bywały momenty, że <laughs> wyglądał dużo lepiej. Niedługo go przytnę. Na pewno się pozbędę kilku tych brzydkich, brzydkich liści. Teraz pokażę Wam od razu Anubiasa tego samego w drugim akwarium. W tej chwili wygląda tak. To jest zupełna różnica. Co prawda ma te charakterystyczne na sobie punktowe zielenice, ale ja już z tym po prostu przestałem walczyć. Niestety. Zielenice na Anubiasie w moich akwariach są od zawsze, ale już wolę, jak tak wygląda, niż jak wygląda tak. Także niedługo będzie chyba zmiana Germana. Już widzę, że następny, następny liść wychodzi. Jak się zrobi ich tutaj trzy albo cztery, to po prostu rozetnę i przeniesiemy tutaj <clears throat> do tego akwarium. Następna w kolejności do opisania będzie zwartka. Jaka jest jej nazwa, nie wiem. Zielone liście. Czasami przy większym, przy większym oświetleniu, jak wyjdzie roślina wyżej, ten środkowy obszar robi się aż fioletowy. Wtedy to przyjemnie wygląda bardzo. No, w tej chwili zwartka tutaj odzyskuje swoją formę po restarcie. No i to jest, kiedy ja tam restart robiłem. No wcale nie jest taka łatwa sprawa, że tak sobie zwartka wystrzeli i będzie rosnąć nie wiadomo w jaki sposób. Jej po prostu trzeba dać trochę czasu, dużo cierpliwości, nie przeszkadzać jej. I ona wtedy jest w stanie dojść do takiej, do takiej formuły ogromnej. Jak znajdziecie, jak znajdziecie film, w którym pokazuję powstawanie tego akwarium tropikalnej wyspy, jest taki film na, na YouTube, to zobaczycie, jak malutka była ta sadzonka w momencie, w momencie startowania akwarium. A teraz już tam po kilkunastu wyrywanych liściach i tego typu sprawach osiągnęła już, osiągnęła już tą wielkość i tą jakość, którą lubię. Zobaczymy, czy, czy ta w lewym akwarium też sobie, też sobie niedługo da radę. <clears throat> To może i rok trwać.
Wcale nie jest powiedziane. To tak jak mówię, to nie jest akwarium nawożone i to nie jest akwarium gonione C O dwa, także tutaj te rośliny nie, nie mają takiego wzrostu jak gdzie indziej. Ale <laughs> powiem szczerze, i bez tego wszystkiego <clears throat> te cięcia co dwa tygodnie, a czasami i, i, i raz w miesiącu takie porządne cięcia tych roślin to już jest dość wymagająca sytuacja. Z tyłu Pogostemon quadrifolius, czy tam Pogostemon octopus. Był moment, no jakoś tak z miesiąc temu, z dwa miesiące, gdzie trochę osłabł i myślałem, że, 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 że roślina się posypie przy tych wyższych temperaturach, które były latem, ale odbiła. Powoli dochodzi do siebie, już tam mam kilka zamówień. Parę osób już prosiło o sadzonki, także jeżeli tylko się pojawią, to będę do nich dzwonić, żeby sobie przyszli, odebrali. No i to by było w tym akwarium wszystko, jeśli chodzi o rośliny. Trochę obraz będzie skakał, bo zdjąłem ze statywu, ale nie poradzimy w tej chwili nic. Chociaż nie, może poradzimy. No, w drugim akwarium mamy w zasadzie podobny zestaw roślin. Ja tymi roślinami to tak przesuwam się raz tutaj, raz tutaj. O, tu widzicie rasborkę chorą. Znaczy, to tak pół roku temu, pół roku temu zachorowała na puchlinę. Miałem ją, miałem ją usunąć z akwarium, ale nie zauważyłem, żeby inne ryby miały problem i stwierdziłem, że póki pobiera sobie pokarm sama i żyje, no to cóż ją będę utylizował. No i funkcjonowała dość długo, ale widać już, że jest coraz słabsza. No ale no jakoś, nie wiem, nie mam jakoś sumienia tak wziąć, po prostu wyłowić rybę, która... Ona dalej pobiera pokarm, także nie mam <laughs> sumienia wyciągnąć rybę i ją, i ją zlikwidować. Ktoś powie, że ach, powinienem, bo to się męczy. No, no takie życie czasami, nie? No, wracając do, do roślin, to ten sam zestaw, czyli zwartka, no to już ją pokazywałem, Anubiasa też już Wam pokazywałem. Wygląda znośnie, oprócz, oprócz tych zielenic, no ale na to już nic nie poradzę. Czy światło jest przysłonione, czy nie jest przysłonione, to i tak zielenica na, Anubia, na Anubiasie mi wychodzi. Przestałem się tym przejmować. Jest, niech będzie.
W poprzednim akwarium, które pokazywałem, były kiedyś tam mikrozoria. W tamtych akwarium, w tamtym akwarium mikrozoriów już nie ma. Nie chcą rosnąć. A tutaj mikrozoria sobie radzą całkiem nieźle. Tutaj jest mikrozorium Windelow, a tutaj jest mikrozorium oskrzydlone. Wszystkie liście zdrowe, co jakiś czas coś wypuszczają. Nie obchodzi glonem. Niech sobie żyje. Tutaj na korzeniu też jest troszkę mikrozorium Windelow. No jest w troszkę gorszej sytuacji, bo mech oszalał. Zawsze miałem problem z, z mchem. Spróbuję wyostrzyć troszkę bardziej. Zawsze miałem problem z mchem w tym akwarium, w tych akwariach, bo nawet jak mech osiągał jakiś tam swój poziom i wyglądał ładnie, to obchodziła go nitka i w pewnym momencie już wyglądał beznadziejnie i nitki nie dało się z niego usuwać, bo usuwał się razem, usuwała się razem z mchem. A od jakiegoś czasu, a dokładnie od momentu, kiedy się w akwarium pojawiły krewetki, mech jest czyściutki, nitki w akwarium nie ma praktycznie wcale. W ogóle nie ma. No ja tak szczerze powiem, nie widziałem dawno kawałka nitki w tym akwarium. W tamtym drugim akwarium jest. Tutaj tej spirogiry, czy tam richoklonozydium, czy jak to się tam <laughs> nazywa, dziadostwo. Tutaj w tym akwarium w tej chwili się nie pojawia i to mnie cieszy. Ekipa sprzątająca jest duża, krewetek robią porządek z glonami, z, z opadniętymi liśćmi. Nawet jak gdzieś tam rybkę jakąś miałem martwą albo i krewetka padnie, to też w ciągu kilku godzin jest posprzątane. A, zapomniałem, w akwarium jest jeszcze Helenka. O, jest Heleneczka, znalazłem Helenkę. Spróbujemy troszkę podjaśnić, żeby ją było widać, jak tam sobie śpi w piasku. No, ale Helenka to się żywi w akwarium na tą chwilę. Nie złapiemy ostrości chyba, za ciemno. Na tą chwilę żywi się tym, co podaję, czyli tubifexem, rurecznikiem i tam jakimiś tabletkami dla krewetek, co wrzucam. O, ślimaków w akwarium praktycznie nie ma. Gdzieś tam jakieś pojedyncze sztuki, o, tak jak tutaj rozdętki zostały. Był taki moment, gdzie mi się tych, gdzie mi się tych ślimaków rozdętek zrobiło trochę za dużo. Nawet zacząłem je przy spuszczaniu wody ściągać, bo tak się to zaczęło robić i na piasku, i na tych ścianach akwarium, tak jakoś nieładnie.
To <clears throat> do pewnego momentu. Jak się sytuacja w zbiorniku pod względem detrytusu ustabilizowała, Helenka zrobiła też swoje i gdzieś tam te rozdętki poznikały, jakieś pojedyncze sztuki są. Jak znajduję takie pojedyncze sztuki rozdętki, to przerzucam do lewego akwarium. Mam nadzieję, że tam ta populacja rozdętki trochę się zwiększy i pomoże mi w uporządkowaniu tego akwarium. Tak samo zresztą jak i z krewetkami. Yy, jakie tu jeszcze rośliny? Rotala Green, tak samo jak i w tamtym akwarium, tak jest i tutaj. Bez żadnych problemów, też się ładnie wybarwia pod powierzchnią. Przepraszam. Yy, wody z tyłu tutaj jest żabienica, ale jej chyba nie zobaczycie. Nie mam dodatkowego oświetlenia, które mógłbym tam naświetlić, a trochę mi tutaj zwartka przysłania w tej chwili. Tyle, że to żabienicy specjalnie nie robi różnicy, ona sobie rośnie po swojemu. W ogóle się tym nie przejmuje. Co mamy na powierzchni? W tej chwili na powierzchni jest rzęsa. Miałem tutaj takie drobne limnobium. Tutaj jeszcze są... Gdzie to jest? O. Spróbujemy trochę ściągnąć ekspozycji. A niestety, ale się chyba nie uda przy tym oświetleniu. No niestety. To jest jakiś rodzaj limnobium chyba. Tak mi się wydaje. No w każdym razie było tego więcej. Teraz jest już dużo mniej. Została rzęsa i znalazła mi się w końcu w zoologicznym pistia, także wrzuciłem pistię do jednego i do drugiego akwarium. Ale jakoś nie ma tutaj za dużo chyba azotu nadwyżkowego. Także pistie sobie tutaj jakoś specjalnie w tej chwili nie radzą, a czasami jest tak, że po prostu szaleją. To by chyba było na tyle z tego zielonego raportu. Wiecie już, jakie rośliny mam w akwarium, jak te akwaria są prowadzone, co to są za zestawy, jakie są ryby w tych akwariach. Tutaj od razu mówię, że na, na akwariach są szyby nakrywowe, żeby się tam nikt nie martwił o bojownika. Szyby nakrywowe zdejmuję tylko jak film nagrywam. No i myślę, że to by było wszystko w tym dzisiejszym, już i tak przydługim filmie. Teraz troszkę więcej mam możliwości nagrywania, bo się robi szybciej ciemno. A w ciągu dnia dość kiepsko się filmy nagrywa, bo gdzieś tam te szyby się odbijają w akwariach. Nie wygląda to, <clears throat> nie wygląda to atrakcyjnie.
Dlatego wolę je kręcić wieczorem. No a że dzień jest coraz krótszy, to i pewnie tych filmów, tych filmów akwarystycznych będzie trochę więcej. <laughs> Tym samym będzie pewnie trochę mniej filmów na drugim kanale, na kanale kolejowym, gdzie, gdzie publikuję przejazdy pociągów po Zagłębiu i filmy z komunikacją, ze zbiorkomem. No bo też temperatura nie będzie zachęcać do wychodzenia, ani zresztą aura nie będzie zachęcać do wychodzenia, do wychodzenia na dwór. Także serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmów. Zachęcam do subskrybowania kanału, do subskrybowania kanału tego drugiego też, kolejowego. Tam dam link w opisie, jakby ktoś miał taką ochotę i, i, i chęć oglądania takich rzeczy, to tam też zapraszam. Tamten kanał rozkręcamy dopiero, także jest jeszcze koniecznych sporo subskrypcji, także serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, do usłyszenia.